W lesie po zimie, marzec, więc tutaj przeżycie jest lepsze, chyba jedno z lepszych. Z tego co widzę, to tylko jedna rodzina i to rodzina, która była od 2014 roku tutaj ze mną na pasiece. Szkoda jej, ale tu jest jej siostra. 2014 rok, więc widać, że pszczoły się mają dobrze, bo loty dość intensywne. Ja widzę, że im ta kratka przeszkadza, więc znowu musimy zrobić to, co tylko z tamtej strony chyba będzie lepiej, bo tu nie mam jak złapać. Więc jej będzie szedł teraz 14. Oj, z pyłkiem jakaś pszczoła przyleciała, więc w lesie też coś pszczoły mają. Czyli 2014, 15, 16, 17, czwarty rok życia jej idzie. No, to już jest dobry materiał na rozmnożenie. Tylko że tak się składa, że akurat córek od niej mam tylko dwie, więc w tym sezonie trzeba będzie to nadrobić i rozwinąć więcej, więcej, więcej tych pszczół. Widzę, że pszczoły takie już ociężałe są. Nalatują się na wylotek i lecą pewnie z pyłkiem, chociaż pyłku jest mało, ale raczej prawdopodobnie lecą o tej porze z wodą głównie, bo nektaru jeszcze mi się wydaje, że nigdzie nie ma, bo u mnie dopiero zaczynają jakieś tam pojedyncze leszczyny na dobrym, nasłonecznionym miejscu po prostu zakwitać. Tak samo widzę, że rodzina przeżyła, bo też z pyłeczkiem tam pszczółka sobie idzie. Z tymi kratkami to tak właśnie jest. Mocno trzymają, ale trochę pomagają. No i niech sobie radzą. Tu widzę, jest jakiś ruch, ale tu prawdopodobnie to będzie coś rabunkowego z tego co widzę. Tu pszczoły latają, o, źle z tej strony. Tu pszczoły latają. Widzę też, że i z pyłkiem idą pojedyncze.
Te tutaj ule w lesie nie mają wkładek. One cały rok są bez wkładek i nie będę im tutaj nic zasuwał. Jak tak są cały rok, to tak będą. Widać, że gęstwina jest dosyć dobra w lesie. No i tu widzę, że jakieś walki na wylotkach, więc pewnie coś się próbuje dobrać do tych rodzinek. Miejmy nadzieję, że pszczoły odeprą atak. No to pewnie takie poszukiwaczki z wiosny i sobie tu poradzą. No zobaczymy. A to jest córka L1, ta drugiej tej matki od 2014 roku, która nie przeżyła, i ona widzę, że tutaj ma już fajne. Już fajne mają loty. Czekam na jakieś pszczoły z pyłkiem. Ale nic nie widzę na razie. Ale już lecą ciężkie pszczoły. Albo gdzieś coś rabują, bo bardzo widzę, że ciężkie spadają na ul. Albo idą z wodą po prostu. Choć to nie są takie typowe loty na wodę o tej porze. O, ta sama historia z kratką. Też rodzinka żyje. Widzę, że tam pszczółka z pyłkiem idzie, tylko że tu już o, słońce nie świeci na tą ściankę, już są loty nieintensywne. No i tutaj